Niedawno odbyły się wybory do regionalnych struktur Nowej Lewicy. Nazywam się Piotr Berendt, to jest Radionet. Dziś moim gościem jest wiceprzewodniczący Nowej Lewicy Okręgu Warmińsko-Mazurskiego i Powiśla Marcin Woźniak. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Do tej pory był pan przewodniczącym powiatowych struktur S L D, a od niedawna jest pan wiceprzewodniczącym Nowej Lewicy całego Okręgu Warmińsko-Mazurskiego i Powiśla. Proszę powiedzieć, kiedy odbyły się wybory?
Wybory odbyły się w minioną sobotę szóstego listopada. Spotkało się stu, ponad stu dwudziestu delegatów z całej Warmii, Mazur oraz Powiśla. Byli to przedstawiciele zarówno Wiosny, jak i Sojuszu Lewicy Demokratycznej, bo jak państwo wiecie, doszło do połączenia tych dwóch partii. Powstała partia o nazwie Nowa Lewica. Dlatego też w partii Nowa Lewica funkcjonują dwie frakcje, Wiosna i Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Skoro jest pan wiceprzewodniczącym, zacznijmy może od tego, kto został przewodniczącym partii w regionie.
Przewodniczących mamy dwóch, dwóch właściwie współprzewodniczących. Jest to pani poseł Monika Falej, reprezentująca frakcję Wiosny, oraz pan Władysław Mańkut, reprezentujący Sojusz Lewicy Demokratycznej. Myślę, że to dobry wybór i perspektywistyczny, patrząc na szansę współpracy i całej organizacji Nowej Lewicy na Warmii, Mazurach i Powiślu.
Na pana jako wiceprzewodniczącego oddano największą liczbę głosów. Czy to prawda?
No jest mi niezmiernie miło i faktycznie to prawda, na stu dwudziestu czterech głosujących otrzymałem sto dwadzieścia jeden głosów. Jest to bardzo dobry wynik, jestem z niego bardzo zadowolony i w tym miejscu chciałbym podziękować koleżankom i kolegom zarówno z Wiosny, jak i z S L D, że obdarzyli mnie właśnie takim zaufaniem. Nie ukrywam, że dopinguje mnie to do pracy, no i ładuje akumulatory. To był bardzo miły moment podczas tych wyborów, naprawdę.
Proszę mi powiedzieć w takim razie, skoro te dwie partie się połączyły, czyli Lewica i Wiosna, stworzyły nową Lewicę, jaka jest struktura tej partii u nas w regionie, w Warmińsko-Mazurskim, no i zahacza też o Powiśle.
Wygląda to w ten sposób, że odbył się właśnie kongres wojewódzki, o którym powiedziałem, a teraz odbędą się kongresy w strukturach powiatowych Nowej Lewicy i taki kongres również przewidziany jest w powiecie iławskim. Odbędzie on się siedemnastego listopada, gdzie wybierzemy nowe władze powiatowe, jak i nowego czy nową przewodniczącą struktur powiatowych w powiecie iławskim i powiecie nowomiejskim, bo te dwa powiaty zostały ze sobą połączone zgodnie z uchwałą Rady Wojewódzkiej Nowej Lewicy.
No właśnie, czy można już dzisiaj prognozować, co zmieni się w powiecie iławskim i nowomiejskim? No wiemy, że będzie to przewodnicząca, pan nie będzie startował. Czy możemy podać już jakieś nazwiska?
Nie będę startował w tych wyborach, to prawda. Zajmę się kierowaniem zadaniami, czy powierzonymi zadaniami mi przez, przez wojewódzkie władze i dojdzie do zmiany przewodniczącego struktur powiatowych. Kto to będzie, nie wiem, dlatego że zdecydują o tym członkowie naszej partii Nowej Lewicy tutaj w powiecie iławskim. Są kandydaci, rozmawiamy w kuluarach o tym, kto ewentualnie mógłby to być, ale absolutnie nie chciałbym dzisiaj spekulować na ten temat. Niech rozstrzygną to nasi członkowie i nasze członkinie oczywiście.
No dobrze, jeżeli pan już jest w tych strukturach wojewódzkich, pewnie posiada pan wiedzę taką, którą chętnie bym zechciał, żeby się pan z nami podzielił. Proszę mi powiedzieć, jakie są plany partii na najbliższy czas? Zacznijmy może od tych planów ogólnokrajowych.
Ogólnokrajowe plany, proszę Państwa, to jest oczywiście Lewica Zjednoczona. Zawsze kiedy Lewica startuje w wyborach Zjednoczona, odnosi sukces. Tak było w ostatnich wyborach parlamentarnych. Tak też ma być w wyborach samorządowych, które odbędą się w tym samym roku, w którym odbędą się wybory parlamentarne. Przynajmniej taki jest kalendarz wyborczy. W związku z tym naprawdę duża i ciężka praca nas czeka w przygotowaniu wyborów samorządowych zarówno do sejmików wojewódzkich, jak i powiatów, ale oczywiście do rad miast i rad gmin. I do tego będziemy się przygotowywać. Ja w okręgu naszym, iławskim, nowomiejskim, działdowskim, ostródzkim będę odpowiadał za przygotowanie tych wyborów właśnie kompleksowo, zarówno tych do sejmików, powiatów, jak i gmin, ale również będę odpowiadał za wybory parlamentarne, zgodnie z tym, jaka decyzja została podjęta na kongresie wojewódzkim. Oczywiście będziemy zastanawiać się nad tym, kogo wystawiamy w wyborach, również jeżeli chodzi o wybory na burmistrza każdego z tych miast, powiatów, o których rozmawialiśmy, miast powiatowych i nie tylko. No, jesteśmy w trakcie dyskusji, nie ukrywam, że ona się toczy. Generalnie jesteśmy przeciwnikiem tego, żeby już dzisiaj prowadzić jakieś zakrojone na wielką skalę rozmowy. Wiem, że niektórzy koledzy z innych partii już w tej chwili wręcz ryglują drzwi, aby, aby informacje nie wyciekały z obozów konkurencji, ale no, okazuje się, że czasami wystarczy młotkiem stłuc okno, żeby dowiedzieć się przez to okno, jakie tam informacje są i wędrują. Ale my na razie spokojnie idziemy swoją drogą, przygotowujemy plan działania, jesteśmy otwarci na rozmowy. Oczywiście będziemy bardzo chcieli, żeby na naszych listach wystartowała dużo większa ilość kobiet. Wspieramy wszystkie organizacje kobiece, wspieramy panie, które w życiu publicznym powinny odgrywać coraz większą rolę i to się już powoli zaczyna dziać. Ja ubolewam, że powoli, bo uważam, że powinno się to dziać dużo szybciej. No niemniej jednak Czas pokaże, jak to będzie wyglądało. Na ten moment szykujemy kandydatki, kandydatów na burmistrzów miast. Być może również w Iławie, bo ten powiat jest mi najbliższy, na, kandydatem na burmistrza będzie kobieta.
Zdecydowanie. Zaczęliśmy tak troszeczkę chaotycznie, skupiliśmy się na tej polityce lokalnej, a proszę mi powiedzieć, kiedy przewidujecie Państwo, że odbędą się wybory parlamentarne?
Z informacji parlamentarnych z Sejmu wynika, że Prawo i Sprawiedliwość w tej chwili pracuje nad funduszem wyborczym, który chce zwiększyć po to, aby do tych wyborów przygotować się finansowo jak najlepiej. Ja doskonale Państwo wiecie, że mają takie doświadczenia, bo potrafili lekką ręką wydać siedemdziesiąt milionów na wybory, które się nie odbyły. Ale prawdopodobnie wybory parlamentarne odbędą się jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i taki jest plan, ale w pierwszej kolejności mają wystartować wybory samorządowe, czyli najpierw samorząd, potem parlament. Taki jest plan Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście na razie w kuluarach sejmowych o nim się dyskutuje, w zaciszu posłowie szepcą sobie do ucha tego typu wiadomości. Oficjalnie oczywiście jeszcze nic nie wiadomo.
To by oznaczało skrócenie kadencji samorządów o cały jeden rok.
Myślę, że może być różnie. Prawo i Sprawiedliwość przewiduje również taki wariant, który przedłużyłby działalność samorządów nawet do wiosny kolejnego roku i ciężko jest wywnioskować, który plan wprowadzą w życie. Oczywiście będzie to zależało od sondaży, które będą wnikliwie analizować i wtedy, kiedy sytuacja dla nich będzie najlepsza, wtedy będą podejmować próbę. Wiecie Państwo też doskonale, że Prawo i Sprawiedliwość jest mistrzem pisania nowego prawa, niekoniecznie dobrego, więc może też tak być, że zostanie przygotowana ordynacja wyborcza, która będzie powodowała, że trzeba będzie wystąpić w dużych blokach wyborczych i wiem, że takie na razie bardzo spokojne rozmowy na szczeblu krajowym trwają.
Rozumiem, że pan będzie się zajmował tymi wyborami na szczeblu całego okręgu warmińsko-mazurskiego i Powiśla, natomiast sercem, jak pan powiedział, jest pan z Iławą i z powiatem iławskim. Proszę powiedzieć, czy już wiecie, z jakim programem będziecie szli do wyborów samorządowych w Iławie i w powiecie?
W tej chwili program jest przygotowywany. Na zjeździe, na naszym kongresie powiatowym zostaną przedstawione tezy, główne tezy tego programu, ale na pewno nie będzie wolno nam zapomnieć o służbie zdrowia. Wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja ratowników medycznych, wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja służby zdrowia i, i pacjentów, którzy są przez służbę zdrowia obsługiwani. Doskonale też wiemy, jaka jest sytuacja edukacji. No, jeden z największych dereformatorów edukacji polskiej, pan minister Czarnek, robi wszystko, żeby szkoła była w coraz gorszym, a nie lepszym stanie. Więc ta edukacja na poziomie tutaj powiatów, też chcielibyśmy o nią zadbać. Na pewno zielona energia to są rzeczy, które są dla nas niezwykle istotne i będziemy o nie dbali, ale ważnym też warunkiem funkcjonowania biznesu na dole, tu w samorządzie, jest pomoc temu biznesowi, który przez pandemię został bardzo mocno okaleczony. Wiele firm niestety upadło, a w tej chwili funkcjonowanie ich no, jest bardzo trudne. Dlatego na pewno będziemy też kierować swoje postulaty w kierunku przedsiębiorców.
Dziękuję panu bardzo za tę krótką rozmowę. Mam nadzieję, że do niektórych tematów będziemy wracali w przyszłości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, też mam taką nadzieję, że będziemy się mogli częściej spotykać w niezależnych mediach.
A ja państwu przypomnę, że moim gościem dziś był wiceprzewodniczący Nowej Lewicy Okręgu Warmińsko-Mazurskiego i Powiśla Marcin Woźniak. Przypomnę państwu również, że wywiad ten znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, na Facebooku, YouTube oraz w formie podcastu w serwisach Spotify, iTunes i SoundCloud. Dbajmy o siebie i o innych. Szczepmy się. Do usłyszenia.